Dzień dobry, dzień dobry. Odpowiedź na pytanie dzisiaj tytułowe: dlaczego nie kupuję większego domu w Chinach? O, czekajcie moment, sytuacja podbramkowa. Yang Yang tutaj płacze. Dlaczego nie kupuję większego domu w Chinach? Jest kilka powodów. Jak już wiecie dobrze, moi, moi drodzy i moje drogie, z poprzednich odcinków, jest kilka powodów ku temu, więc postaram się dzisiaj o nich trochę opowiedzieć. Eee, ci, co nas tutaj już oglądają od dłuższego czasu regularnie, wiedzą, że kupiliśmy nasz dom w Chinach jakieś dwa lata temu. Dom ma około sto osiemdziesiąt metrów kwadratowych, trzy piętra, tak mniej więcej po sześćdziesiąt metrów każde, czyli powiedzmy po tak, takie trzy mieszkanka po sześćdziesiąt metrów każde. Dwa ogrody, miejsce parkingowe. Znajduje się na prywatnym strzeżonym osiedlu, zamkniętym, zielonym, w willowej dzielnicy miasta Foshan na północno-zachodnich przedmieściach miasta. No, więc tutaj ten dom tutaj sobie w miarę wyremontowaliśmy po trochę, po trochę i usprawniliśmy po trochę, po trochę i wyczyściliśmy po trochę, po trochę i uporządkowaliśmy po trochę, po trochę. Nasz dom jest najmniejszy na całym osiedlu. W Chinach domy zazwyczaj mają po trzysta pięćset metrów kwadratowych. No i teraz pytanie, czy kupimy większy? Wiecie, jak to jest z ludźmi na świecie. Masz jedną żonę, chcesz mieć dwie. Masz jeden samochód, chcesz mieć dwa. Masz powolny samochód, chcesz mieć szybki samochód. Masz mały ogródek, chcesz mieć większy ogródek. Generalnie chciwość, chciwość i jeszcze raz chciwość rządzą naturą ludzką. I zastanawialiśmy się, czy powinniśmy może większy dom kupić. Może powinniśmy kupić taki z trzysta metrów kwadratowych, żeby miał cztery piętra. No, czy to very nice. Mhm. Więc, e, więc tak. Myśleliśmy, żeby większy jakiś kupić, ale na razie zdecydowaliśmy, że nie kupujemy, więc jest kilka powodów. Pierwszy powód jest taki, że obecny dom w wymiarze takim, jaki mamy, nam e, w miarę wystarcza i jest taki dobrze zoptymalizowany, jeśli chodzi o, o powierzchnię. Czyli mamy tutaj, na górze mamy dwie sypialnie, dwie sypialnie, dwie łazienki. Dzieciaki mają tutaj jeden, jedną sypialnię, my mamy tutaj drugą sypialnię. Generalnie An An ma jedną sypialnię, bo Yang Yang tutaj z nami, z nami w pokoju jest. Yang Yang ma tutaj swoje, swoją stację.
gdzie przebywa, ale mógłby też być właśnie na łóżku piętrowym w pokoju dzieciaków. Tutaj dwie łazienki mamy na górze, więc jest spoko. Na dole mamy kuchnię, salon. Kuchnię, salon, więc jest ok. Łazienkę też mamy na dole. I co, wa- co ważne, mamy domowe biuro w swoim domu, więc, więc też, że tak powiem, mamy wszystko, co potrzebujemy przy obecnym rozmiarze. Juju, do you have more? Więc na razie jeszcze nie potrzebujemy. Może w przyszłości będziemy potrzebować, ale na razie nie potrzebujemy większego. Kolejny punkt. Dlaczego nie? Musielibyśmy... No nie, nie musielibyśmy w sumie. E, musiałbym przesunąć musiałbym przesunąć fundusze z jednych inwestycji, e, z, jed, z jedne aktywa do innych aktywów, czyli musiałbym na przykład przesunąć pieniądze z depozytów bankowych i włożyć więcej w nieruchomości, gdybyśmy kupili kolejny dom. Albo z giełdy bym musiał posprzedawać trochę albo akcji, albo funduszy i przesunąć je w nieruchomości. A nie chcemy tego robić, bo <laughs> mamy, że tak powiem, zbyt dużo w nieruchomościach, więc proporcje w portfolio by nam się tutaj trochę, trochę zaburzyły. Zbyt dużo by było w nieruchomościach, za dużo by było. Obecnie i tak jest dużo, ale jeszcze by było zbyt dużo. Więc tak, musielibyśmy, ewentualnie musielibyśmy ten obecny dom sprzedać, a nie chcemy tego robić, bo kupiliśmy go w bardzo dobrej cenie. To raz. I drugi, tu już wszystko sobie odremontowaliśmy, ściany pomalowaliśmy i tak dalej. Piwnicę zrobi-, domowe biuro zrobiłem, więc wszystko jest na gotowo, że tak powiem, a no i musiałbym wszystko przerabiać w nowym domu. A, więc tak trochę pod siebie już tutaj zrobiliśmy wszystko, więc nie chcemy tego zmieniać i porzucać. I poza tym musielibyśmy płacić podatek od sprzedaży, który zapewne i tak byśmy na kupującego przerzucili. Tak w Chinach się często robi, że podatek od sprze-, podatek sprzedającego i podatek kupującego płaci kupujący. Oficjalnie i kupujący, i sprzedawca muszą zapłacić podatek. No ale wiecie jak jest. Jak sprzedajesz, no to przerzucasz na kupującego, żeby on całe koszty ponosił. Albo mu po prostu podnosisz cenę.
No i tak. Także taka jest przewaga osób, które mają nieruchomości nad przewagą osób, które nie mają nieruchomości. A, pożyczkodawc-, pożyczkobiorca, ten, który pożycza albo kupuje, jest zawsze, słuchajcie, poniżej tego, który sprzedaje albo udziela pożyczek. Pożyczkobiorca jest zawsze niewolnikiem pożyczkodawcy. Sprzedający ma zawsze większą siłę niż kupujący. Haj. O, Yang Yang tutaj ogląda. No więc tak mamy tutaj wszystko pod siebie już zrobione. Mhm. Dlaczego w ogóle rozważałem zakup innego domu? To znaczy drugiego domu. Większego domu. Ach, teraz są, słuchajcie, chiński rynek nieruchomości teraz jest w najniższym punkcie, powiedzmy, tam po dwa tysiące ósmym, po kryzysie finansowym dwa tysiące ósmym. Nieruchomości w Chinach staniały około jedną trzecią. Jedną trzecią w porównaniu z tam dwutysięcznym, dwa tysiące dwudziestym, dwa tysiące dwudziestym pierwszym. I teraz są, że tak powiem, tanie. Podam wam przykład. Kiedyś na przykład jak sprzedawano mieszkania po milion juanów i to w całych Chinach tak staniały, we wszystkich miastach, w całym kraju. Jak kiedyś na przykład mieszkanie kosztowało milion juanów, no to teraz tam kosztuje siedemset tysięcy juanów, sześćset pięćdziesiąt tysięcy juanów, siedemset pięćdziesiąt tysięcy juanów. Jak kiedyś taki, taki dom tutaj był po milion osiemset juanów, no to my go kupiliśmy za półtora miliona juanów. Jak tutaj te większe domy na przykład kosztowały trzy miliony juanów w dwa tysiące dwudziestym przed kowidem, który tutaj popsuł dużo na rynku. Wszystko przestało rosnąć. No, jak taki dom kosztował tam dwa, trzy miliony juanów, trzy trzysta, no to teraz kosztuje dwa miliony, dwa miliony trzysta. Mhm. No więc tak. Kolejny powód jest taki, że słuchajcie, nie chce nam się, nie chce nam się robić nowych zmian w życiu już.
Ostatnio wam mówiłem, że nawet jakbym miał jakąś dobrą ofertę pracy, to chyba też byśmy się nie przeprowadzili za pracą do innego miasta. Możecie sobie od-, zobaczyć kilka odcinków wcześniej, dwa, dwa, trzy, cztery odcinki wcześniej zrobiłem film o tym, że tam różne prowadziłem rozmowy, ale myślę, że, że słuchajcie, chyba też bym się tutaj nigdzie nie przeprowadził już, żeby mieszkać w wynajmowanym mieszkaniu i porzucić komfort swojego domu. A tu. You're eating nicely. Że tak powiem, za, za dobrze nam i za bardzo się tutaj rozleniwiliśmy. Tak to jest. Komfort rozleniwia. Chiny jako kraj, w Chinach, Chiny to nie Szwajcaria, słuchajcie. Komfort, nie ma w Chinach zbyt dużo komfortu. Wszystko jest takie surowe, stalowe, metalowe, betonowe. No ale za to wszyscy pracują ostro, bez komfortu. Więc im większy komfort, tym mniej pracy. Im mniej komfortu, tym więcej, wię-, <laughs> więcej pracy. Taka zależność. Taka zależność, słuchajcie, vlogera Jarka, którą tutaj podsum-, podsumowałem. Podsum-, podsumowałem tu, po moich tutaj życiowych doświadczeniach. Im ktoś jest bardziej komfortowy, <laughs> tym, tym mniej pracuje. Im ktoś mniej pracuje, tym jest bardziej komfortowy. Polecam st-, doktorantom ro-, robić badania w tym temacie. Ciekawe też, czy jest to przyczyna, czy skutek. Że jesteśmy leniwi i mniej pracujemy, czy mniej pracujemy, yy, czy jesteśmy leniwi, bo mniej pracujemy. Hej. No, więc znacie kilka powodów na te... O, Juju, you have burps again. Znacie kolejnych kilka powodów na temat tego, czy na temat tego, dlaczego na razie nie planuję zakupu kolejnego domu. Pod jakimi, pod jakimi tutaj warunkami kupilibyśmy inny dom w Chinach? Więc tak. Myślę, że są dwa, nie, trzy sytuacje. Pierwsza sytuacja, przeprowadzilibyśmy się do innego miasta.
Przeprowadzilibyśmy się do innego miasta i tam zostali, że tak powiem, na stałe i kupili dom w tym innym mieście. Co nie byłoby takie proste, bo ja nie mogę kupić drugiej nieruchomości w Chinach oficjalnie. Obcokrajowiec może mieć tylko jedną, jedną nieruchomość w Chinach dla własnego użytku, a tutaj ten dom mam w akcie własności swoje imię. A, razem z Xinpei. Także tutaj dwa imiona, nasz, dwa, naszą dwójkę tutaj wpisaliśmy w akt własności jako właścicieli, więc ja bym nie mógł, nie mógł kupić kolejnego. A w innym mieście, zależy od miasta, Xinpei by, by miała różne restrykcje. W większym mieście typu Szanghaj i Pekin musiałaby iść do pracy i płacić podatki i ubezpieczenie społeczne przez pięć lat, żeby mogła w ogóle kupić nieruchomość. Ewentualnie w mniejszym mieście, gdzieś na przedmieściach, typu jakieś miasto mniejsze. Mhm. Z chińskiej trzeciej ligi, gdzie nie ma restrykcji, ale tam też zapewne nie ma, zapewne nie ma pracy. Typu międzynarodowe szkoły i tak dalej. Więc to jest bardzo jakby przypadek, który może się nie sprawdzić. Drugi podpunkt. E, sprzedalibyśmy obecny dom za, dobro, za dobre pieniądze i kupili nowy dom też za dobre pieniądze. Czyli na przykład sprzedalibyśmy obecny dom za dwa miliony juanów i kupili nowy dom też za dwa miliony juanów, ewentualnie za, za dwa i pół miliona juanów. Że sprzedalibyśmy ten i tam niedużo dołożyli a, i kupilibyśmy dużo większy. Na przykład cztery łazienki zamiast trzech, cztery piętra zamiast trzech, dwa miejsca parkingowe zamiast jednego, duży ogród zamiast małego ogrodu. Mhm. Pięć pokoi zamiast trzech pokoi i biura. Come in nicely. Talking to the camera today, no? Making video, you can help me out. Więc w takiej sytuacji to by wymagało znowu, słuchajcie, dużo papierologii i dużo czasu i tak dalej, i dużo formalności. To jest do zrobienia, ale nie wiem, czy nam się chce. Kolejny punkt, trzeci, najłatwiejsza rzecz. Najłatwiejsza rzecz e, to kupno kolejnego domu, drugiego, Dużo większego. Hi sweet! I robienie tam rzeczy od początku, typu dodanie wyposażenia i tak dalej. <laughs> Posprzątanie wszystkiego, dodanie wyposażenia i po prostu tak przeprowadzenie się z, z jednego z miejsc, z ten, jak to się mówi, z doskoku, także dzisiaj mieszkamy tutaj, a jutro tam, o, przeprowadzamy się, wprowadzamy się do nowego domu. Tak, żeby tylko przejechać z jednego domu do drugiego. To by się mogło stać, myślę. Ceny chyba już nie spadną więcej. Z tego co widzę, rynek się tutaj stabilizuje. Osiągnął już dno. Rynek nieruchomości idzie do góry, jak są stopy procentowe niskie, później spada w dół, jak są stopy procentowe wysokie, albo jak gospodarka niedobrze się, nie rozwija się szybko. Więc było na, na dole dwa tysiące osiem, dziewięć, dziesięć, później do góry do dwa tysiące dwadzieścia, teraz spada w dół, dwa tysiące dwadzieścia sześć jest na dole, no i za chwilę teraz stopy obniżone w, obniżono w Chinach do bardzo niskiego poziomu, tam na dwa procent możecie pieniądze pożyczać, więc są na dole, no i znowu pójdzie za jakiś czas, odbije się do góry. Myślę, że gdyby, <laughs> gdybym tutaj w mieście Foshan albo Guangzhou miał jakąś superową, dobrą pracę, zarabiał, słuchajcie, miliony juanów, to myślę, że tak za, myślę, że za trzy, cztery, pięć lat, tak pomiędzy trzy lata a pięć lat, myślę, że bym drugi dom kupił. To by było najłatwiejsze do zrobienia, jeśli chodzi o życiową, życiowe przeprowadzki i, i ten, i formalności i inne rzeczy. No, ale wiecie jak jest. Także na razie, na razie żadna z trze-, tych trzech sytuacji się nie wydarzyła. Prawdopodobnie nie wydarzy się w najbliższej przyszłości też, więc... Mhm. No, więc na razie się nie przeprowadzamy do większego domu w Chinach, ani do kolejnego domu w Chinach, ani nie kupuję, ani nie kupujemy kolejnego domu w Chinach. A może jakieś kolejne mieszkanie na wynajem byśmy kupili w Chinach. <laughs> Z mieszkaniami na wynajem jest, słuchajcie, tak, że proces zarabiania w ten sposób dochodów pasywnych jest ok, tylko jest bardzo dużo pracy, jeśli chodzi o te mieszkania. Musicie szuk-, szukać wynajmujących, zarządzać tymi wynajmującymi, pobierać, pobierać opłatę. Niektórzy wam płacą co kwartał, niektórzy wam płacą co miesiąc, niektórzy wam nie płacą i musicie ich tam ścigać, rachunki opłacać, e, ubezpieczenia od nieruchomości opłacać, kontrakty podpisywać, podatki rozliczać. U, dużo, słuchajcie, tego jest. Come, Juju, come. Więc jeśli to jest zajęcie tylko dla tych, którzy którzy mają bardzo dużo czasu. To jest pierwszy punkt, nie chce mi się tego robić. Drugi punkt, musiałbym zwiększyć udział w nieruchomościach i na przykład wyciągnąć pieniądze, pieniądze z giełdy w Stanach. Tam Juju. Juju, mógłbym tam powiedzmy zarobić sześć procent na miesięcznie na wynajmie przy powiedzmy zerowym wzroście wartości nieruchomości, no to bym tam zarabiał tylko sześć procent, a tutaj na giełdzie w Stanach spokojnie sobie, spokojnie sobie śpię w nocy. dziesięć procent, średnio dziesięć procent rocznie mi rośnie, cztery procent dywidendy rośnie rocznie, podatku dziesięć procent płacę od dywidend. Sprzedawać nie sprzedaję, nie mam podatku od zysków kapitałowych, więc, więc czternaście procent minus średnio rocznie zarobku minus dziesięć procent podatku, tam macie dwanaście trzynaście procent rocznie. Bez kiwnięcia palcem, bez, bez użerania się tutaj z wynajmującymi, szukania klientów i tak dalej, żadnych przestojów. Fundusze i firmy płacą dywidendy kwartalnie, jak w zegarku. Więc, że tak powiem, szkoda się paprać. Szkoda sobie rąk brudzić. Mhm. Dla tam sześciu procent. Very good, Joe. How are you doing today? Dobra, to tyle, moi drodzy i moi drogie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że odpowiedziałem na to nurtujące niektórych pytania, czy planujemy kupić kolejny dom, drugi dom w Chinach albo większy dom w Chinach. Więc na razie nie planujemy. Cześć, cześć, cześć. Pa, pa, pa. Ah, you like kisses.